A teraz językiem chemicznym. Matka to jądro atomu. Dziecko to elektron walencyjny. Który elektron jest łatwiej od tego jądra oderwać? Elektron, który stoi blisko jądra, fruwa blisko jądra, jest mocno przez to jądro przyciągane, trzymane i pilnowane? Czy łatwiej jest oderwać ten elektron walencyjny, który fruwa daleko od jądra, w dalekiej przestrzeni od jądra? Nie jest przez jądro tak mocno pilnowane, no bo jest daleko, jest słabo przyciągane. Który elektron łatwiej będzie oderwać? Na to pytanie odpowiada właśnie energia jonizacji. Czyli zależność jest taka, że im dalej elektron znajduje się od jądra, tym jest słabiej przez jądro przyciągany, bo jest w większej odległości od niego, więc jest słabiej pilnowany przez to jądro, a to oznacza, że energia jonizacji, którą my z zewnątrz musimy włożyć, aby ten elektron oderwać, musi być odpowiednio mniejsza. Duże jądro, duża odległość elektronu od jądra oznacza mały nakład energii do porwania elektronu, czyli małą energię jonizacji. Po więcej takich filmów i takich sprytnych podejść do chemii oglądaj mój profil.